Now, the time has come for us to select one courageous young man and woman for the honor of representing District 12 in the 74th Annual Hunger Games.
Pora wytypować śmiałków, którzy dostąpią zaszczytu reprezentowania 12 dystryktu w 74. odsłonie Głodowych Igrzysk.
As usual, ladies first.
Oczywiście panie przodem.
Primrose Everdeen.
Primrose Everdeen.
Where are you, dear?
Gdzie jesteś, skarbie?
Come on up.
Chodź do nas.
Well, come on up.
Prim.
Prim!
Nie.
I volunteer!
Zgłaszam się na ochotnika.
I volunteer as tribute.
Chcę zostać trybutem.
I believe we have a volunteer.
Chyba mamy ochotniczkę, panie burmistrzu.
Mr. Mayor. We need to get out of here. We need to get out of here.
Uciekaj stąd.
No. Go find Mom.
Znajdź mamę.
No.
Nie.
Go find Mom. I know.
Biegnij do mamy, przepraszam.
I'm so sorry. No. Find Mom. No. Emily, go find Mom. Go find Mom. Dramatic turn of events here.
Cóż za dramatyczny zwrot.
12.